Spotkaniu na żywo. Kolejny trening umysłu przed nami. Bardzo zachęcam do tego, żeby właśnie przygotować się do tego wydarzenia, napić się wody, wziąć kilka oddechów. To jest naprawdę niezmiernie istotne, kiedy chcemy dbać o swoją pamięć, kiedy zależy nam na dobrej pamięci. Pamiętajmy o ćwiczeniach, o aktywności fizycznej. Pamiętajmy, tak jak już wspomniałam, o piciu wody, o oddychaniu, o zadbaniu o swoje otoczenie. Pamiętajmy, że niektóre kwiaty, które mamy w domu, chociażby takie jak paprotki, one powodują to, że oczyszcza się nasze powietrze w domu i może warto się właśnie w taką paprotkę zaopatrzyć. Wiem, że jest zima, wiem, że myślimy o takich kwiatach jak gwiazdy betlejemskie lub też myślimy bardziej o choinkach niż o paprotkach, no ale ważne jest, żeby o tym wiedzieć. Ważne jest, żeby znać takie sprawdzone, babcine sposoby na to, żeby rzeczywiście nasza pamięć była w dobrej kondycji. Oczywiście odsyłam tych wszystkich zainteresowanych do wydawnictwa, które prowadzę i w którym to możecie znaleźć wiele moich książek, ćwiczeń, ćwiczeń pamięciowych, ale nie tylko. Mam tutaj ze sobą dwie takie książki, dwa bestsellery naszego wydawnictwa. Jedna to jest 7 zasad dobrej komunikacji nie tylko z seniorami, a druga to jest terapia zajęciowa, scenariusze zajęć zima, bo jest zima, jest zimno, drodzy Państwo. Dlatego też, jeżeli nie mamy pomysłu na zajęcia z osobami starszymi, to z pewnością ta książka Wam się przyda. Także zachęcam, odsyłam do wydawnictwa www.czas-seniora.pl. A ci wszyscy, którzy szukają szkoleń, którzy chcą się uczyć, którzy chcą zdobywać nową wiedzę w ciekawy sposób przedstawioną, to oczywiście zachęcam do mojej akademii, akademia-czas-seniora.pl. Tam znajdziecie kursy, szkolenia, które prowadzę ja i które możecie nabyć i możecie się dokształcić. Są to kursy i szkolenia online. Ważne, żeby o tym wiedzieć, bo możemy tak naprawdę je wykonać wszędzie i o każdej porze i o każdym czasie. No dobrze, a teraz już przechodzimy, słuchajcie, do zajęć trening umysłu.
Zachęcam do tego, żebyśmy się skupili i na pierwszy ogień weźmiemy sobie coś, co jest związane trochę ze świętami Bożego Narodzenia. Ja bym bardzo chciała właśnie w tych naszych spotkaniach, tych takich przedświątecznych, żebyśmy trochę o świętach i w ogóle o adwencie właśnie, bo ten czas przedświąteczny to adwent. Ostatnio przeżywający, myślę, jakiś taki rozkwit. Wszyscy właśnie, nie wiem, kiedyś mi się wydaje, że jakiś taki był czas, że ten okres był zupełnie zapomniany. Natomiast teraz bardzo popularne kalendarze adwentowe, bardzo popularne różnego rodzaju stroiki, różnego rodzaju ozdoby, które już pokazują, że zbliżają się święta. To jest takie coraz bardziej popularne i szczerze mówiąc bardzo mi się to podoba. Stąd też właśnie pierwsze zadanie dotyczące trochę adwentu. Tutaj pozwólcie, że sobie sięgnę po moje ściągi. I pierwsze zadanie. Podaj minimum 3 adwentowe zwyczaje. No jestem bardzo ciekawa, czy macie, czy pamiętacie jakieś takie adwentowe zwyczaje. Tak jak powiedziałam, ja, tak z tego co pamiętam, to właśnie adwent był w moim dzieciństwie bardzo jakoś tak obecny. Natomiast później widzę, że niektóre rzeczy zaczęły się zmieniać. Teraz do tych rzeczy ważnych zaczynam wracać. Zachęcam Was do odpowiedzi na to pytanie. 3 adwentowe zwyczaje. Czy macie takie? A jeżeli nie macie, to może pamiętacie, może kiedyś były jakieś zwyczaje, o których dzisiaj zapomnieliśmy. Młode pokolenie nie pamięta o tym, żeby coś wykonać, coś zrobić albo, no nie wiem, jakąś tradycję podtrzymywać. Bardzo Was do tego zachęcam, żebyście takie 3 zwyczaje adwentowe teraz właśnie o nich napisali. Jeżeli oglądacie mnie w większej ilości, to porozmawiajcie między sobą. To jest też dobra forma, żeby właśnie porozmawiać, podyskutować o tym, jakie zwyczaje adwentowe pamiętacie. Minimum 3 zwyczaje adwentowe. Ostatnio w międzyczasie, jak Wy właśnie piszecie, czy też rozmawiacie, opowiem Wam o tym, co zobaczyłam na Instagramie, bo zachęcam do tego, żeby śledzić mnie na innych mediach społecznościowych. Jestem na Instagramie, na Facebooku i na TikToku. Także z tych 3 mediów społecznościowych możecie korzystać. I na Instagramie Ostatnio znalazłam taką informację, nie zapominaj o Katarzynkach. No właśnie, kiedyś były obchodzone Katarzynki, dzisiaj zapomniane. Dzisiaj Andrzejki jeszcze jakoś funkcjonują, ale myślę, że też nie tak, jak to było kiedyś. No i właśnie, zachęcam Was do tego, żebyście powiedzieli, napisali o takich trzech adwentowych zwyczajach. Myślę, że już Wam się udało takie trzy adwentowe zwyczaje napisać. Tak? Myślę, że tak. Tak mi się wydaje. Tutaj patrzę sobie, podglądam zegarek i myślę, że w tym czasie Wam się coś tam udało napisać. Teraz chwila na ciekawostkę, bo stwierdziłam, że dobrze jest od czasu do czasu nauczyć się czegoś nowego. Ciekawa jestem, czy pamiętacie ciekawostkę z poprzedniego tygodnia dotyczącą Mikołajek w Holandii. Spróbujcie teraz, taką dosłownie 10 sekund Wam daję, żebyście sobie przypomnieli. Ja mówiłam o takich trzech elementach, które nie są takie same, właściwie czterech, bo mówiłam o dacie, jest inna, mówiłam o wyglądzie Mikołaja, który też jest inny, mówiłam o tym, na czym Mikołaj przyjeżdża, czy też przylatuje, czy też przypływa. I mówiłam o prezentach, jakie Mikołaj daje. Także to są cztery takie informacje, Wam podawałam tydzień temu. Zachęcam Was, odtwórzcie sobie teraz. Spróbujcie sobie odtworzyć, o czym mówiłam tydzień temu. Spróbujcie sobie przypomnieć te cztery informacje. Bardzo dobre kolejne ćwiczenie pamięciowe, tak przy okazji. No dobrze, a teraz ciekawostka dnia dzisiejszego. To to, że tylko 1% osób na całym świecie, na całej kuli ziemskiej, wyobrażamy sobie kulę ziemską właśnie w tej chwili i myślimy, że tylko 1% osób nie ma jednej z półkul dominującej. Co to znaczy? Że jedna i druga półkula funkcjonują dokładnie tak samo. Tylko 1%. My często mówimy, że niepotrzebne są takie czy inne ćwiczenia. Potrzebne, potrzebne, dlatego że najczęściej 99%, których prawdopodobnie my jesteśmy, jedną z półkul ma dominującą. Jedną z rąk, jedną z nóg mamy dominującą, co też pokazuje, że jedna z półkul jest dominująca, albo półkula prawa, albo półkula lewa. Tylko 1% osób na całej kuli ziemskiej nie ma tego problemu. Obydwie półkule działają tak samo, obydwie ręce, obydwie nogi działają dokładnie tak samo.
To była ciekawostka dnia dzisiejszego i zadanie, czyli mieliśmy już jedno zadanie adwentowe. Kolejne zadanie będzie tym razem na pokazywanie. Dawno nie było takich zadań związanych z naszymi dłońmi. Dzisiejsze zadanie będzie bardzo trudne, dlatego wymaga ono bardzo dużo skupienia, wymaga bardzo dużo koncentracji, ale pomoże nam przy wypiekach, pomoże nam przy przygotowywaniu naszych świąt, dlatego do niego szczególnie zachęcam. Zadanie, już tłumaczę, na czym będzie polegać. Wyciągamy takie dwa palce, Wiktoria, robimy sobie z dwóch palcy tutaj w jednej ręce, w drugiej ręce wyciągamy jeden palec i krzyżujemy, dotykamy właśnie tak. Później odwracamy sytuację, czyli tutaj się chowa, tutaj się pojawia i dotykamy właśnie tak. I odwrotnie. Spróbujcie razem ze mną. Ja staram się to robić bardzo powoli. Świetnie. Raz, dwa i szybciej troszkę. Bardzo dobrze. Jeszcze raz, jeszcze chwilę. Ćwiczymy naszą koncentrację. Ćwiczenie niełatwe, ale bardzo ważne dla funkcjonowania naszej półkuli prawej i lewej. Dobrze, dziękuję za to ćwiczenie. Zachęcam do tego, żebyśmy ćwiczyli przez cały tydzień. Cały tydzień wykonujmy to ćwiczenie. Zobaczycie, efekty pod koniec tygodnia będą oszałamiające, bo naprawdę z czasem, z praktyką będzie coraz, coraz lepiej. I ostatnie zadanie na dziś, to bardzo z Was zachęcam do tego, żebyście podali, to takie zadanie właściwie trochę świąteczne, żebyście podali minimum 5 potraw wigilijnych. 5 potraw wigilijnych, jakie możecie znaleźć u siebie na stole. Jeżeli są to, pamiętacie, jakieś inne potrawy, jakieś takie regionalne potrawy, to zachęcam do tego, żebyście właśnie je wypisali. Minimum 5. Jeżeli oczywiście chcecie, to zachęcam do tego, żeby podać wszystkie 12. No to wtedy w ogóle już będzie świetnie. Także 5 minimum, 12 maksimum, bo jak pamiętamy, na stole wigilijnym powinno się tradycyjnie znaleźć 12 potraw wigilijnych, których powinniśmy wszystkich spróbować. Zatem zachęcam do tego, żeby właśnie teraz je wymienić i zachęcam raz jeszcze do tego, żeby ćwiczyć właśnie to ćwiczenie z palcami. Ono nie jest łatwe. Zobaczcie, raz jeszcze je powtórzymy na koniec dzisiejszych zajęć, żebyśmy sobie potrafili przestawić i potrafili współpracować. Półkula prawa z półkulą lewą. To, co powiedziałam, jedynie 1% osób nie musi tego robić, bo nie ma takiego problemu. 99% na całej kuli ziemskiej powinna ćwiczyć współpracę półkuli prawej i lewej. Czyli ćwiczymy raz jeszcze na zakończenie. Tutaj mamy dwa palce, tutaj mamy jeden. Krzyżujemy i odwrotnie. Tutaj nam się pojawiają dwa, tutaj nam się pojawia jeden. Krzyżujemy. Tak, tak, tak. Krzyżujemy. Odwrotnie. Bardzo dobrze. Jak możemy to zrobić szybciej, no to w ogóle świetnie. O. Poćwiczmy trochę to zadanie, a może to jest dobre zadanie, żeby zadać jakimś młodym domownikom czy też gościom. Jeżeli będą Was odwiedzać jakieś dzieci, to zachęcam do tego. Spróbujcie im to pokazać i zobaczcie, jaka będzie ich reakcja. Jak nie będą potrafili tego zrobić, to możemy zrobić my. <laughs> Pozdrawiam Was bardzo serdecznie w tym świątecznym nastroju i życzę Wam dobrego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin. Pa, pa, pa.